Cześć, siemano. Idę na plażę z Deusikiem. I słuchajcie, chciałbym z wami się podzielić tragedią, która się stała. Przyszedłem rano z tych wykopek, które będziecie mogli, które albo już oglądaliście, albo będziecie mogli dopiero obejrzeć. Nie wiem, jak to tam będę wstawiał. Zdjąłem buciki przed samochodem. Obudziłem się, <laughs> wychodzę, chcę ubrać buty, a butów nie ma. Ktoś mi zwinął buciory spod auta. Niepoważni ludzie. Słuchajcie, będzie może pierwszy moniak. Chyba. Wiecie dlaczego? To żaden inny wykrywacz go nie podniesie po prostu. No. Ale to patrzcie. 10 eurocentów. Myślałem, że dwójeczka, bo taki sam sygnał. Nic więcej się nie zgubiło. A tu co będzie? Haha, jest. Pierwsza piątunia dzisiaj. Słuchajcie, z racji tej, że Międzyzdrojach mało wychodziło, to jesteśmy w Łebie. Jest takie ładne wejście. To jest nowe. No, sprawdzimy, co wyjdzie tu. Jeszcze resztka ludzi jest na plaży. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Ładne wejście tu zrobili. Tylko trochę strome schody są. Jest nowe, otwarte w tym roku chyba. 56. Mamy pierwsze znalezisko. 50 groszy. 80, 79. Dwuja to raczej nie będzie, chociaż może. Jest dwuja, jest. <laughs> No, nie wiem, czy to widać, ale jest dwuja. I to jeszcze coś żelazuje. W takich miejscach warto sprawdzić. Jest moniaczek. 50 groszy. Czy 2,50 w jednym dołeczku. Jeszcze coś tutaj na żelazo. Jest jakiś pieniążek. Słuchajcie, żółte.
Co to? Grosik. To wszystko żelazne. A tu jest teraz 69, 70. Sygnalik. <laughs> Jest piątunia. Słuchajcie, piątunia, czyli może coś jeszcze. Ja już nawet na żelazo nie ma sygnałów. Czyli w jednym dołeczku ładnie było. 60, 59. I mamy złotówę. Aż złotówa? Tylko złotówa? Tylko złotówa. Ale jest. Taki sygnalik 87. A, flaszunia. Sem małpkę zakopał. No, szkoda, że pusta. Mi nie będzie ciężko, ja wywalę. Pieniążka nie zostawili. Niedobrzy ludzie. 79. Ciekawe, czy wyczuję rękoma. Chyba nie wyczuję rękoma. Jest, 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 mam. <laughs> Haha, dwuja. Moja. Coś jeszcze? 63, 64 to pewnie zryweczka. Tak, dokładnie. O, też zabierzemy. Tu jest? Jest. Dwójeczka. Wszystko? Tu jest coś zwykłego. O, to kapsel. Tu jest jakiś sygnał. Monetkę. Sobie go.
Jest. Koło babci klozetowej. Złotóweczka. Proszę bardzo. I znowu złotówa będzie. No a jak? 79 sygnalik. Hihi. Dwuja. Znów do kolekcji. Pyk. Coś jeszcze? Tutaj? Plażowicze zostawili, bo tu widać, że był parawan. Generalnie. Nie. Tylko dwóje. Poskromili dwóch dla mnie. Też dobrzy ludzie, nie mówię. Idę dalej. Patrzcie, leżą te pieniążki. Cyk 10 groszy. Cyk 20 groszy. Nie trzeba szukać. Detektorem. Jest moniaczek jakiś. 50 groszy. 70. Słuchajcie, 70 grosz. A i 53. Słuchajcie. I mamy 20 groszali. I lecimy dalej. Lecimy już powoli, powoli na bazę, bo już jest chyba późno. A ja, jak rano będzie flauta, taka jak ta teraz, to mam zamiar ubrać się w piankę, wziąć Minelaba i wejść do wody. Zobaczymy, czy ten plan wypali. Bo tutaj trochę faluje może, bo od tego statku tam, ale tam, gdzie są te kąpieliska główne, to jest spokojnie. Tu widać parawanik był, ale nic nie zostawili. Błe, folia. Kebab. Patrzcie, tu jest kilka monet. Piąteczka, złotóweczka i dwójeczka. Na wierzchu se leżały. Coś tu musiał być i zgubić. Jeszcze coś? Nie. Wszystko na wierzchu.
Lecimy dalej. 79. Jest. Dwójeczka. Hihi. Następna do kolekcji. Dla pana poszukiwacza. Obok jest taki sygnał 63. To jest pewnie zrywka, ale zawsze warto sprawdzić. O, zryweczka. 76. Jest, jest, jest coś. Jest, jest, jest. Pierścień. Czy szajs? Słuchajcie, pewnie szajs, nie? Ale coś tam waży. Szajs. Żadnych punktów nie ma. Ale jest. Jest pierwsze biżu ogólnie.
Słuchajcie, zapraszam Was na podsumowanie, które klaruje się, no tak powiem, coraz, coraz lepiej to idzie. Z biżuterii to wpadło tylko taki pierścioneczek zabawkowy ogólnie. No. Cała tyta śmieciorów oczywiście, jak to zwykle. Słuchajcie, jak będzie jakiś poszukiwacz i będziecie mnie widzieć, to mam dla was takie bryloczki moje własnej produkcji. A z pieniążków ile wyszło? 30, 37 zł i 20 groszy. Czyli słuchajcie, lepiej niż ostatnio, lepiej niż w Międzyzdrojach. O, jedna piątka jest w Międzyzdroi, bo to będziecie mieli w tym jednym odcinku. No i co? Jak się podobało? Dawać kciuki w górę, subskrypcję. Piszcie jakieś komentarze, może rozwinie się fajna dyskusja. A ja tymczasem idę po piwko i na plażę. Także do zobaczenia, cześć!